Hej. A teraz pytanie do ciebie. W jakich mężczyznach kobiety się zakochują? Te najładniejsze, te najpiękniejsze, te, które często zapierają dech w piersiach wizualnie i intelektualnie również. Bo nie ma nic piękniejszego jak połączenie intelektu z wizualnością. To jest podstawa podstaw. I teraz właśnie pytanie do ciebie. W jakich mężczyznach te kobiety się zakochują? Najczęściej. Co byście na ten temat powiedzieli? Czy w mężczyznach słabych, przestraszonych, mężczyznach, którymi można manipulować, można robić co się chce, gdzie się chce i przesuwać granice w lewo i w prawo? To jest <laughs> pierwszy typ mężczyzn. Czy w drugim typie mężczyzn, którymi nie możesz manipulować, którzy są często dla nich niedostępni, którzy znają swoje granice, którzy tak naprawdę wiedzą, czego chcą, do czego dążą. Nie można ich przestawiać jak taboret, bo to raczej oni przestawiają. W jakim typie mężczyzn kobiety się zakochują? Czy w numer 1, tak jak powiedziałem, czy numer 2? W drugim typie kobiet, który wymieniłem. Ogląda mój kanał bardzo wiele różnych ludzi, wykształconych, mniej wykształconych i takich, i owakich, różnych. Wszechstronność jest tu duża. I właśnie to jest pytanie do Was. W jakich mężczyznach zakochują się kobiety?
Czy w mężczyznach, którymi można manipulować, można z nimi robić wszystko, czy w mężczyznach niedostępnych, z którymi za bardzo nie można zrobić za dużo? Za kim one będą bardziej biegały? Zastanów się, napisz na dole w komentarzu, co sądzisz właśnie na ten temat. Ja w każdym bądź razie, jak zawsze, pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek. Gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń akademia-dm.pl. Zapisz się już teraz. Dzisiaj jest chyba minus 9 stopni, ale to nie znaczy, że nie można iść na piękny spacer, na fajną pogawędkę z wami i mieć uśmiech na twarzy, nie narzekając na pogodę jak 90% społeczeństwa. Bo jeżeli pogoda jest dla ciebie problemem, <laughs> to powiem ci, nie przeskoczysz innych problemów dalej. Trzymaj się ciepło. Hej!